Chłopaki, do której idziecie? Johnny? Ladies Choice, stary! Sprawdzimy chipy.
Uwaga! Spartan! Jesteście gotowi? Słowo, jesteście gotowi? What is your profession?
Tu jeszcze.
W Eurosporcie będzie DSF, w jakiej telewizji, wszystko będzie. My z Markiem się nastawiamy na wygraną.
Okej.
Pierwsze, drugie miejsce, jakbyście chcieli, to możemy oddać drugie.
Cześć.
Możemy oddać drugie. Wtedy mamy pierwsze i trzecie i drugie możemy oddać.
Należy?
No 5 dych jak zwykle, nie?
Aha, no dobra.
Spartan! What is your profession? Spartan! What is your profession? 5, 4, 3, 2, 1, go!
Czekaj. Raz! Dwa!
Trzy! Wyższych nie było? Czekaj, okej, Dawaj, dawaj!
Kwamesha de meke sanyanga mi. Kwamati de meke sanyanga mi. One one di mi okise no mo.
Woo!
Ima ye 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 ye. Mi one di mi okise no mo. Oh no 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 no. Oh no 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 no. No no.
Dwa.
Mama no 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 no. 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 Mama.
Śliskie.
Mama no no no. Meti apoisi baneti. Mama no no no. Mama no no no. Mama no no no. Meti apoisi baneti. Kwamesha de mekasa nyanga Kwamati de mekasa nyanga Ande wande di mi okise no mo. Ima ye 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 ye. Ande wande di mi okise no mo. Oh no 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 no. Oh no no no. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Mama. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Meti apoisi baneti. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Meti apoisi baneti. Mama no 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 no. Mama no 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 no. Mama no no no
Dzięki. Dobiegłeś? Pięknie.
Brudni, zmęczeni, ale chyba szczęśliwi. Spartan Race za wami. Jakie wrażenia?
Świetnie, generalnie bardzo zgrany, ekipa, dobrze się przygotowaliśmy, każdy dobieg, co najważniejsze. Sporo przeszkód, tak generalnie tak, no obawialiśmy się tego, bo nie wszyscy mieli okazję. Nie, widać euforia dalej, adrenalina szaleje. Nie wszyscy mieli okazję biegać, tak? No, my z Maćkiem już mamy podobne, powiedzmy podobne, bo na płaskim, tak? Dwa biegi za sobą, więc troszkę inaczej też do tego podchodziliśmy. No ale udało się każdemu, jest fajnie, tworzą się dobre relacje, tak? Widzimy się na następnych treningach i pewnie niedługo na kolejnych Spartanach czy innych biegach przełajowych, tak?
Mówi się, że Spartan Race to bieg piekieł, nie dość, że pod górę, kilka kilometrów, bodajże 8, ale też dużo przeszkód. Jakieś były szczególnie trudne?
Generalnie tak, no nic czego nie mogliśmy przetrenować, tak? No mieliśmy okazję w zasadzie zrobić wszystkie rzeczy, no może oprócz czołgania się pod drutem kolczastym. Natomiast raczej na treningach, które prowadzę, przygotowujemy się tak bardzo szeroko, tak? Czyli w zasadzie w każdej dziedzinie jesteśmy zrobić w stanie dobre minimum i tak też się stało. No, ludzie wychodzili na linę, czołgali się, wychodzili pod górę, było tak naprawdę, nie wiem, około chyba 2,5 kilometra stromego podejścia, bo nie można powiedzieć, że to był podbieg. I potem tak naprawdę zaczął się sprint, czyli zjazd z góry, parę przeszkód, które w zasadzie no, bardziej teren dał się, że tak powiem, w kość, bo wysiadały mięśnie, gdzieś tam łapały nas powoli skurcze, ale no, ta różnorodność, to, że można było się schłodzić w jacuzzi przy blisko zerowej temperaturze wody, to nas trzymało. No i ta adrenalina, która jak słychać, widać, dalej buzuje, że tak powiem, w żyłach naszych zawodników.
Tutaj ciężki bieg, bo nie dość, że wytrzymałość, bieg pod górę, to jeszcze silne ręce, silne nogi trzeba mieć, bo
Tak, zasadniczo tak jak Paweł na przykład musi mieć bardzo silne ręce, żeby po tym biegu trzymać kamerę jeszcze. No, mamy lekkie drgawki, ale tak, przygotowujemy się wszechstronnie, bo jakby no, moją jakby bazową taką dziedziną, dyscypliną jest crossfit.
I w tym się spełniam i jakby zgodnie z...
O no, nie tylko twoją, no niektórych.
No dobrze, dobrze, ale staram się jakoś, wiesz, dobrze wypaść, tak? No, ale zasadniczo tak, przygotowujemy się wszechstronnie, czyli w zasadzie pracujemy nad każdą formą ruchową, od gimnastyki, podnoszenia ciężarów, czy elementów wytrzymałościowych typu bieganie. Tak naprawdę do tego biegu nawet nie przygotowywaliśmy się biegając, tak? Mieliśmy jeden test, gdzie każdy zdał, że tak powiem, pozytywnie. Przebiegliśmy 10 km poniżej godziny i to nas zadowala, a tą formę zrobiliśmy właśnie na sali z ciężarami, z gimnastyką, z różnymi jakby formami aerobowymi, takimi wytrzymałościowymi. Jest dobrze, tak? Tak jak mówię, obawiałem się o niektóre osoby, czy przypadkiem może nawet nie forma, co adrenalina i potencjalne kontuzje, bo możemy się dobrze przygotować, ale źle stanąć, tak? I mamy po biegu, ale wszyscy ukończyli, więc jestem generalnie dumny z całego teamu i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnych biegach.
Były jakieś momenty zwątpienia w trakcie biegu?
Tak, zwątpienie to była właśnie ta górka, może ją będzie widać. I tak naprawdę każda górka, która się pokazywała po tej górce, tak? <laughs> Bo to nie był początek, ani środek, ani tak naprawdę koniec czegokolwiek, tylko mieliśmy jedno podejście, które było bardzo strome, kolejne, za nim kolejne i tak naprawdę no, myśleliśmy, że to się nigdy nie skończy. Na szczęście był moment, w którym mogliśmy zacząć tak naprawdę biec, bo no, przez pierwsze 2-3 kilometry wyglądało to bardziej na Spartan Walk niż na Spartan Sprint.
Z pewnością jak się przekracza linię mety, wielka satysfakcja.
Jest euforia, radość, bo coś sobie udowodniliśmy, tak? Ja na przykład jakby co do zasady nie lubię biegać. Jest to dla mnie nudne, tak? No bo wychodzę, nie wiem, czasem na wał, na Dunajec i biegnę. Na zasadzie tylko sprawdzenia się, nie jest to jakaś tam moja część mojego treningu, taka rutynowa. I dla mnie to jest nudne, tak? Natomiast tutaj to jest zabawa, to jest taka współpraca, tak? My generalnie pobiegliśmy i ta grupa się jakoś rozwarstwiła, ale każdy gdzieś tam miał kogoś na oku, patrzył, czy przypadkiem nie pomóc, nie wiem, nie zareagować, bo tak jak mówię, różne rzeczy się zdarzają. Można złapać kolkę, można skręcić kolano, kostkę. No, zależało nam na tym, żeby dobiec w całości i to się udało. Cóż.
Mówi się, że w takich biegach bardzo ważna jest współpraca, bo tylko najlepsi mogą sobie pozwolić na to, że przebiegną bez problemu i jeszcze w szybkim tempie.
No tak, generalnie tak. No tu mamy na przykład zawodniczki CrossFit Mjolnir, które startują z ekipą, w elicie, czyli w tych pierwszych biegach, rozdziewiczają, że tak powiem, trasę. No i startują tak naprawdę cyklicznie, na przykład Leszek Zaliński z ekipy przebiegł 3 biegi, Spartan Sprint, tam Beast jeszcze 6, no ale masz trifecta, tak? No, <clears throat> jest Leszek nawet. I no generalnie jest fajnie, tak? No,
W przyszłym roku powrót?
Na pewno, 100%. Ja myślę, że sami ludzie nie dadzą, że tak powiem, spokoju i sami będą wyszukiwać jakichś biegów. Gdzieś tam znaleźliśmy, bo gdzieś tam sobie tą poprzeczkę chcemy podnosić, tak? Dla nas pierwszym był Runmageddon, potem Survival, który był takim biegiem w zasadzie bardziej po plaży niż z przeszkodami. Kolejny Spartan, może coś więcej, tak? Spartan ma dystanse, czyli tam powiedzmy około 12 km plus, czy 15, jeszcze 20 z hakiem, więc może akurat teraz dystanse będziemy pokonywać, a nie tylko przeszkody, więc jest co robić i jest do czego dążyć.
Odnośnie samego tutaj startu i trasy, no to faktycznie trasa wymagająca, na najgorszy tutaj był ten podbieg, natomiast jeśli chodzi o przeszkody, nie były jakieś trudne, tylko no sam teren wymagał od nas niesamowitej kondycji i przygotowania fizycznego.
Były jakieś momenty zwątpienia?
Oczywiście, tutaj najgorszy był ten podbieg. Myślałem, że kończy się gdzieś w połowie Jaworzyny, ale jednak musieliśmy dotrzeć na sam szczyt. No i sam zbieg. Zbieg był taki kryzysowy, gdzie faktycznie było takie podłamanie psychiczne i fizyczne, ale daliśmy radę.
Trzeba było uważać, tutaj też teren był nierówny, kamienie, żeby nie skręcić kolana.
Także tak, oczywiście tutaj zbieg w rzece, część trasy odbywała się właśnie potokiem. Także no, niewidoczne były te kamienie, ale powoli daliśmy radę i która z przeszkód?
Która z przeszkód była najtrudniejsza?
Wydaje mi się, że lina, ponieważ no, była na samym końcu, organizm już był wycieńczony, no i skurcze już łapały, także no i wysoko, <laughs> około 7 metrów samo wyjście, także wymagało to od nas troszeczkę przygotowania, ale jest dobrze.
W przyszłym roku powrót do Krynicy?
Myślę, że w tym roku jeszcze wystartujemy, tak, gdzieś w Warszawie ma być organizowany Spartan Race przez firmę Reebok i myślę, że wystartujemy w kilka osób z naszego teamu.
Jeszcze w tym.